Cały mój majątek zapisałem córce, czyli powołałem do spadku córkę, czyli pominąłem syna, to synowi przysługuje prawo do żądania od córki jednej drugiej tego, co by uzyskał, gdyby dziedziczył z ustawy, gdyby nie było tego testamentu.
Teraz jeżeli jednak spadkodawcy zależy na tym, żeby pozbawić na przykład drugiego syna prawa do zachowku, to co może zrobić?
Ten spadkodawca pisze, że wydziedzicza swojego syna, bo na przykład rzadko utrzymuje z nim kontakt. To może być zdecydowanie za mało.
Cześć, nazywam się Daniel Lubowiecki, ten podcast to Strzelczyk i Lubowiecki Prawo Nieruchomości. Dziś z panem profesorem Ryszardem Strzelczykiem porozmawiamy o tym, jak pozbawić bliskich prawa do zachowku. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie doktorze, dzień dobry państwu.
Lubowiecki Nieruchomości, eksperci w sprzedaży mieszkań, domów i działek na Mazurach.
To może zanim przejdziemy do konkretów, wyjaśnimy, czym w ogóle jest zachowek.
Należałoby rozpocząć od tego, że najlepiej byłoby, gdyby nie było takiej potrzeby, że musimy kogoś wydziedziczać, czyli go pozbawiać prawa do zachowku. No ale wracając do tego pytania, co to jest ten zachowek? Zachowek to jest prawo do żądania od osoby, czy też osób, które otrzymały spadek, części tego, co by się uzyskało, gdyby dziedziczyło się w drodze ustawy. I prawo do zachowku przysługuje małżonkowi, przysługuje zstępnym oraz rodzicom. Czyli przekładając to na jakiś przykład, jeżeli jest sytuacja taka, że mam dwoje dzieci, syna i córkę, i cały mój majątek zapisałem córce, czyli powołałem do spadku córkę, czyli pominąłem syna, to synowi przysługuje prawo do żądania od córki jednej drugiej tego, co by uzyskał, gdyby dziedziczył z ustawy, gdyby nie było tego testamentu.
No tak, czyli na przykład jak mamy nieruchomość wartą 1 000 000 złotych, to jest jedyny składnik tego majątku, to wtedy jest dwóch spadkobierców. Teoretycznie każdy odziedziczyłby po jednej drugiej nieruchomości, czyli po 500 tysięcy złotych, taką wartość one by przejawiały. No i jeżeli jedna osoba zostanie pominięta, no to wtedy powiedzmy o te 250 tysięcy złotych może walczyć w takim przypadku, tak?
Dokładnie tak, tak. Czyli po prostu gdybym nie zostawił testamentu, no to oni otrzymaliby jako spadkobiercy oboje milion, czyli po połowie po 500 tysięcy złotych. A ponieważ zostawiłem testament i zapisałem tylko jednemu dziecku, no to to drugie ma prawo żądać połowę, czyli połowa od 500 to jest 250 tysięcy złotych. Jeszcze tutaj warto też dodać, że ten zachowek, on z reguły wynosi 1/2, czyli połowę, ale jeżeli osoba uprawniona do zachowku jest trwale niepełnosprawna, to wtedy jest 2/3. Albo jeżeli ci pominięci zstępni są małoletni, no to też 2/3. Ale to są szczególne przypadki. Generalnie co do zasady 1/2.
Mhm. No dobrze, i teraz jeżeli jednak spadkodawcy zależy na tym, żeby pozbawić na przykład drugiego syna prawa do zachowku, to co może zrobić?
No to właśnie powinien go wydziedziczyć. I trzeba pamiętać o tym, że wydziedziczenie jest bardzo często właśnie mylone z pominięciem w testamencie. Ja bardzo często spotykam się z taką sytuacją, że moi klienci mówią do mnie, czy też klient mówi do mnie, że mój tata mnie wydziedziczył, bo wszystko zapisał siostrze. No nie wydziedziczył, tylko pominął. Żeby wydziedziczyć, to w testamencie trzeba wprost napisać, że się wydziedzicza. I kodeks cywilny mówi, jakie są podstawy wydziedziczenia. Nie wystarczy, że na przykład dziecko nie utrzymuje kontaktów ze mną, czy jest jakieś takie, kolokwialnie mówiąc, mało fajne. To nie wystarcza do wydziedziczenia. Tutaj ja może posłużę się ściągawką, a ta ściągawka to jest kodeks cywilny. I tu w kodeksie cywilnym jest przepis, który muszę tutaj odnaleźć. To jest 1008, który mówi tak, że spadkodawca może w testamencie pozbawić prawa do zachowku, jeżeli uprawniony do zachowku i są trzy przesłanki, czyli to są trzy warunki. Albo po pierwsze, wbrew woli spadkodawcy postępuje uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego. Po drugie, dopuścił się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności albo rażącej obrazy czci. I po trzecie, uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. I tu kluczowe jest to słowo uporczywie, to znaczy, że to nie jest jakiś incydent, jednorazowa historia, tylko że to się dzieje w jakiś taki trwały sposób.
Tak, czy nie wystarczy, jest jakaś sprzeczka z synem i matka mówi, no to teraz to już cię wydziedziczam, prawda?
Tak, to zdecydowanie nie wystarczy. On to musi robić uporczywie i co więcej, musi to robić świadomie, a ponadto musi to robić wbrew woli spadkodawcy, czyli tego rodzica, prawda? Czyli na przykład nie podejmuje pracy, a rodzic prosi go, żeby podjął pracę, żeby czymś się zajął, a on tego nie robi i robi to w sposób, nie robi tego w sposób uporczywie. Nie robi tego w sposób uporczywy, czyli taki stały.
Cześć, jeśli podoba Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Miłego oglądania.
Bardzo często jest tak, że Ci spadkobiercy, którzy są wydziedziczeni, kontestują ten testament, kontestują to wydziedziczenie i na drodze sądowej domagają się tego zachowku i domagają się stwierdzenia, że nie było podstawy do wydziedziczenia i muszę powiedzieć, że czasami sprawy wygrywają, że rzeczywiście no, rodzic przesadził z tą
Czyli że te przesłanki ustawowe nie zostały spełnione po prostu, prawda?
nie zostały spełnione. Dlatego jeżeli no, ktoś z Państwa nosi się z zamiarem sporządzenia takiego testamentu, bo to musi być w testamencie to wydziedziczenie, to raczej zalecałbym skorzystanie z pomocy notariusza i zrobienie testamentu notarialnego, dlatego że notariusz no, wtedy podpowie, jakie przesłanki, które z tych okoliczności, które miały miejsce w przeszłości, no, mogą stanowić podstawę do wydziedziczenia.
No i mamy jakąś pewność, że unikniemy błędów, prawda, jakichś takich prostych, czyli na przykład faktycznie może przesłanki zostały spełnione, ale my ich odpowiednio nie opiszemy, bo w tych nerwach po prostu siądziemy, napiszemy, że wydziedziczam syna, bo go nie lubię albo bo źle się zachowuje, prawda, i zostanie to podważone, albo na przykład nieprecyzyjnie wskaże, kogo wydziedzicza, bo matka ma na przykład trzech synów, ona w nerwach <laughs> pisze testament i wydziedzicza syna, ale nie wiadomo którego, prawda, a u notariusza już takich błędów nie będzie.
Tak, no i będzie prawdopodobnie no, precyzyjnie ta podstawa. Ja z takich podstaw, które pamiętam wydziedziczenia, to na przykład pamiętam wydziedziczenie, gdzie matka zachorowała na nowotwór i była no, w fatalnym stanie, a syn się kompletnie nią nie interesował, a jak przyszedł chyba 2 czy 3 razy, to ją właśnie wtedy okradł kilkukrotnie, więc odwiedzał ją tylko po to, żeby ją okradać, bo ona w łóżku leżała. No to to jest podstawa do wydziedziczenia. Ale często się zdarza w testamentach, zwłaszcza w testamentach sporządzanych odręcznie, czyli własnoręcznych testamentach, nie testamentach notarialnych, gdzie ten spadkodawca pisze, że wydziedzicza swojego syna, bo na przykład no, rzadko utrzymuje z nim kontakty, albo wyjechał za granicę i rzadko utrzymuje kontakty, no to może być zdecydowanie za mało.
Mhm. Mhm. No dobrze, panie profesorze, to myślę, że wyjaśniliśmy przede wszystkim, czym jest to wydziedziczenie i tak, że jeżeli ojciec pominie mnie w testamencie, czyli przepisze wszystko na przykład na moją siostrę, to on mnie nie wydziedziczy, on po prostu nie powołał mnie w testamencie. Czym innym jest wydziedziczenie. Wydziedziczenie będzie jasnym sygnałem wynikającym z testamentu, że ja nie tylko nie dziedziczę po nim, ale też nie mam prawa dochodzić od tej mojej siostry zachowku, czyli po prostu nie dostanę nic.
Tak jest. I jeszcze jedna dygresja może, która jest istotna, że przy obliczaniu tego zachowku, to do tego substratu zachowku dolicza się również darowizny.
Mhm.
Czyli jeżeli jest tak, że jest dziedziczenie ustawowe i dziedziczy rodzeństwo, brat z siostrą, no ale spadek jest pusty, nic w środku nie ma, a to dlatego, że 5 lat wcześniej ojciec na przykład podarował mieszkanie, czyli cały majątek, jaki miał, podarował córce, to w takiej sytuacji bratu, czyli synowi tego zmarłego, też będzie się należał zachowek, będzie miał roszczenie o zachowek w stosunku do swojej siostry, która otrzymała darowiznę.
No dobrze, to dziś dziękuję. Myślę, że wyjaśniliśmy, jak kogoś można wydziedziczyć, na czym polega wydziedziczenie. Dziękuję panu profesorowi, dziękuję naszym słuchaczom i zapraszam do subskrybowania naszego kanału.
Dziękuję bardzo.